Witam serdecznie, z tej strony I T Partner Security. Jeśli potrzebują Państwo zaimportować procedurę w Pythonie do konsoli N P Manager ze strony scripts kropka itarian kropka com lub scripts kropka comodo kropka com, należy na tą właśnie stronę przejść, przeczytać dokładnie opis, jak należy w przyszłości tą procedurę uruchomić. W tym wypadku nie ma to różnicy. Klikamy na przykład Download JSON. Pobiera się ona na nasz lokalny dysk i wracamy do naszej konsoli N P Manager, szablony konfiguracji, procedury. Tutaj klikamy zaimportuj procedurę, wskazujemy ją z naszego dysku, klikamy otwórz, następnie importuj. Jak widać, procedura została pomyślnie zaimportowana. Gdyby było inaczej, to znaczy, że taką procedurę już w konsoli posiadamy. Następnie klikamy moje procedury. Widzimy, że ta procedura została tutaj zaimportowana. Możemy na nią kliknąć. Aby ją uruchomić, trzeba kliknąć gotowy do przeglądu, zatwierdź, a następnie uruchom. Wybieramy, na jakich komputerach oraz z jakim użytkownikiem chcielibyśmy ją wykonać. Następnie klikamy uruchom. Należy też zapamiętać, że pierwsze, tak jak mówiłem wcześniej, należy przeczytać dokładnie opis. Jeśli procedura zawiera na przykład wysyłanie logów poprzez serwer S M T P z określonego serwera pocztowego, to trzeba ten serwer w procedurze wskazać, czyli klikamy albo wyświetl procedurę i edytujemy odpowiednie zmienne w tym miejscu lub jeśli to możliwe, w zakładce parametry.